Witajcie kochani serdecznie po raz kolejny. Postanowiłam, żeby Wam powiedzieć kilka słów na temat ważności uzdrawiania relacji z mamą. Jest to najważniejsza relacja, jaką mamy w życiu. Mama jest osobą, która przez 9 miesięcy najczęściej nosi nas pod sercem. Przez 9 miesięcy znosi niedogodności, utrudnienia, ale decyduje się zrobić ten ważny dla nas cel, czyli wydać na świat, urodzić. Najważniejsze wzorce, które się w nas zapisują, to są wzorce w momencie poczęcia i energia, jaka jest w momencie poczęcia od rodu, też na to się składają, ale ja bym chciała tu powiedzieć o relacji z mamą. Patrząc na ostatnie sesje, spotkałam się z czymś takim, że ludzie opuszczają dom rodzinny i słyszę, że na przykład nie byli w domu rodzinnym 25 lat. Ja w sesjach na przykład przygotowuję ludzi, to nie mają zdrowych relacji z partnerami. Nie mają Ale ja chcę mówić o relacji z mamą w tym momencie. A więc zachęcam Was do uzdrowienia tej relacji. Uzdrowienie relacji to nie znaczy, że ja Was, nazwijmy to, wypycham i macie już lecieć do tej mamy, jak tam macie do niej żal, czy ja wnikam, nie pilę, że tak powiem, no nie wiem, jak jeszcze to nazwać.
Jest w naszym polu energetycznym. I to powoduje przejętych od mamy i tym emanujemy. I te nieuzdrowione relacje z mamą są prowokacją na przykład do partnera. Jest to coś takiego, nie? Z zaciśniętymi zębami. No daj mi do cholery to, czego nie dałam.